Ciemno wszędzie, cicho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mam trzy stylówki do wyboru i nie wiem, którą oczywiście założyć, no ale którąś będę musiała wybrać. <clears throat> Fajnie chodzić gdzieś, po prostu wychodzić, żeby mieć się w co ubrać, bo tak to w domu tylko jedne getry, jeden sweter i lecę, nie? Bo nie ma właściwie potrzeby, żeby gdzieś tam pod kurtką dobrze wyglądać. A teraz mam potrzebę. Więc tak, dzisiaj mamy do wyboru mój sweterek guwernantki z pięknymi rękawami i spódnica w kwiaty, którą upolowałam niedawno w szperaczku. Widzieliście już, bo pokazywałam. Zestaw etniczny boho, golf i sukienka. I zestaw trzeci, sweterek czerwony i spódniczka, którą ostatnio znalazłam na śmietniku. No nie wiem, którą wybrać, nie wiem, dylemat mam straszny, bo wszystkie bardzo fajne i w każdej bym chciała iść. No ale przynajmniej mam na 3 dni strój. Więc może po kolei, nie? Albo to, albo to, albo to. Kurczę, ja nie mam co na siebie włożyć. Właściwie to mam, tylko nie wiem, które. Wszystko ładne. Uwielbiam kwiatki, uwielbiam boho i te kolory. Więc wszystko mi się podoba. No nic. Co poczuje serce, to będzie. Na chwilę obecną muszę iść się napić kawy. A później pokażę Wam się w stylówce przed wejściem. Pozdrawiam serdecznie. Czekajcie, czekajcie. Zaraz, zaraz, zaraz będzie część dalsza. No i miałam taki dylemat, w co się ubrać, że musiałam poprosić Andrzejka. I takie miałam intuicyjnie, że czerwony i Andrzejek też mówi, że czerwony. No to jak czerwony, oboje, no to to czerwony. Dwie stylizacje będą na jutro i pojutrze. Także już mam z głowy środę i czwartek. A na piątek zobaczymy. No i tak wyglądam. Spięłam sobie tu takim paseczkiem w kwiatuszki na rzemyczku, żeby ten sweterek się lepiej układał. No i moja spódniczka śmietnikowa. I tak mi się fajnie skomponowała.
Jeszcze nie wiem jakie buty, czy czerwone, czy czarne, ale chyba czarne, żeby już tak za bardzo nie być pstrokata. Sweterek ma takie fajne, ja już go chyba kiedyś Wam pokazywałam, frędzelki. Ktoś po prostu dołożył frędzelki i całkiem inaczej to wygląda. On jest robiony w kwadrat i taki motyl się z niego robi. Czarny golfik. Fryzura jak zwykle nieuczesana i można lecieć. Życzę Wam, dziewczyny, miłego dnia. Bądźcie pozytywne i niczym się nie przejmujcie. Ja to zawsze mówię, także chociaż sama nie zawsze mam taki humor, ale myślę, że chociaż Wam przekażę troszkę iskierki dobrej energii. Także <laughs> bawcie się dobrze, pracujcie dzielnie, ubierzcie się ciepło. Mgła jest u nas, także jeżeli jedziecie samochodem, to i też macie mgłę, to uważajcie, bo w mgle to najwięcej wypadków, prawda? Okej, nie przedłużam, lecę. Miłego dnia, pozdrawiam serdecznie.